Dzisiaj pokażę Wam, jak osiodłać konia. Musimy wsiąść na konia prawym przyciskiem myszy i zaczekać, aż nas polubi. O, właśnie tak o. Klis- Klikamy E, wkładamy do tego o siodło, a do tego możemy włożyć zbrojkę. I wtedy, i teraz możemy sterować tym koniem, wybrać, gdzie on pojedzie. No i na przykład koń może jeść złote jabłko i jak damy dwóm konikom, to one będą się całować i zrobi się mały konik. No, możemy teraz, niech on urośnie. I zejdziemy. I rośnie. Widzicie? On stopniowo rośnie. I teraz ten konik już jest chyba dorosły. Tak, ten koń już jest dorosły. A nie, teraz jest, tak. Teraz już ten konik jest dorosły i jak dwa znowuż damy dwóm konikom, to znowuż zrobią te całuski i będzie zno- następny malutki konik. No. I to by było na tyle i do zobaczenia w następnym odcinku. Pa!